Dzisiaj typowanie polskiej ligi, pierwszej polskiej ligi, czyli Odra Opole kontra Stal Mielec. Łatwo takie spotkanie sobie <laughs> przewidzieć. Bierzemy karty tarota, jedna kubka tutaj, druga kubka tutaj, ciągniemy sobie raz, ciągniemy sobie dwa. Mamy 10 mieczy, 10 monet, czyli to będzie remis, kochani. Gramy remisik wszyscy, powodzenia. Kochani, kochani, to nie tak ma być, to nie tak. Zła interpretacja wróżby. Chodziło o coś innego, kurwa, wiem, o co chodzi. Jak jest 10, tak, 10 mieczy, gdzie to kurwa jest? Zaraz to znajdę. Tu chodziło o 1-0, 10, podwójne 1-0, czyli upewnienie się w tym. Gdzie jest ta zajebana karta? Czekajcie. Jest, widzicie, o co chodzi? 10, czyli 1-0 dla Odry, podwójne, czy potwierdzenie. Zła interpretacja wróżby, kurwa, szatanie! Cesarzowa się dupcy z cesarzem, czyli Braga wjebała bramkę, kurwa. Wiedziałem. Wiedziałem, dzisiaj zła interpretacja, złe tai chi. Kurwa. Popatrzcie, statek, statek. To jest Sassuolo. Sassuolo. Ten mecz wygra Sassuolo. 250 ten Sassuolo. Kurwa, Balaszwil pierdolony z kurwa z Gruzji, zajebany śmieć. Kurwa. Kochani, może spotkania tenisowego nie wytypowałem dobrze, ale wytypowałem jeden istotny mecz. <laughs> Moja mysia pysia zdała prawo jazdy, skurwysyny, to jest chuja pana jakieś ziemniaki zajebane zostawiła, kurwa. Nie wiadomo, co to się kurwa z tym robi. Kurwa garnek za... Jeszcze moje klucze mi wzięła, kurwa, i z tą dyskoteką będę zapierdalał. Tamburyna może weź i kurwa klucz wiolinowy zajebany jeszcze wezmę ze sobą. Głasiaj, głasiaj mnie. <laughs> Mleczko pociekło, kurwa, tutaj na spodeczek. Dawaj kawę, kurwo jebana, lej się, bo cię zajebę, rozumiesz to? Sikej, sikej! <laughs> Kurwa, lubię kawę w chuj. Ja oczywiście już po moim kardio porannym piję cappuccino, za chwilę robię sobie omleta z owocami, kurwa, potem biorę się za robotę, <laughs> czyli podopieczni, rozpiski, plany dietetyczne, a tam kwiatuszki dla mojej żonki. <laughs> Wczoraj lepca wyrwała na pizdę, <laughs> to się musiałem jakoś zrewanżować. Teraz troszkę mojej profesji, ja się obracam w branży finansów, grubej gotówki, bo jestem profesjonalnym time wasterem. No, mnóstwo diagramów, wytycznych, liczb, to jest ciężka robota, to są kurwa akcje, obligacje.
Ty kurwa miauczysz! Supo kurwa! Jebany!
Do mnie, czy to twoje dziecko, nie? Czy to twoje dziecko? Ty myślisz, że moje dziecko weszłoby w takim stylu do mieszkania? Pewnie, że tak, ale akurat to nie jest moje dziecko, nie? Pozdrawiam autora filmiku i tego wariata. Masz naprawdę dużą przyszłość, jasną przyszłość, klarowną przyszłość, jeśli chodzi o streaming, YouTubing, show business. Dobra. Dzisiaj z wujkiem Klamką szukamy młodych talentów. Ogień warią na łeb! Dobrze! Szybciej, kurwa, bo się zesram, ja pierdolę.
Kurwa, bo cię gównem ochlapę, kurwa. Oh, co to kurwa, tylko pierd był? A, jednak mi się nie chce, jebać to. Kurwo, za ucho i cię tu kurwa stawiam i sobie zrobię dobrą kawusię z mleczkiem. <laughs> Oh yeah, baby, that's right. Oh yeah, baby. Oh yeah. Zobacz maleńkę, jak najebałem piany, kurwa, do tego kozackiego kubka. A teraz lej mi, kurwo, cappuccino! Witamy w poradniku młodego baristy. Teraz pokażę wam, jak usunę. Kurwa, widziałem, chyba w odbiciu mnie widzieliście, ale chuj. Mam nadzieję, że chuja nie było widać. Wezmę tutaj, kurwa, nóż, albo widelec, kurwa. Wezmę nóż. Popatrzcie się, to jest, kurwa, mój rytuał. I jednym machnięciem usuwam tą pierdoloną O kurwa. Następnie zanurzam łyżeczkę i wykonuję raz, dwa, trzy, cztery. O! Kurwo! Następnie wykonuję kilka piruecików. Oh yeah. That's right, baby. Show me your like move it. You fucking nasty bitch. A, popatrz, jak kurwa cieknie z tej suki. <laughs> O la la, kurwa, pyszna kawa. No i po takiej dobrej kawie zasiadam się z aktualną prasą i użalam się nad swoim jebanym życiem, kurwa, i myślę, co robić dalej. By przeżyć, kurwa. Teraz troszkę opowiem wam o moim dniu. Za chwilę idę do barbera, tak. Do fryzjera nie chodzę, tylko do barbera. Myślę, żeby troszkę może odświeżyć swój look. <laughs> Nie wiem, może jakieś warkoczyki na bródce. Mam też dla was fajną niespodziankę z rana. Posłuchajcie. O, coś tu się wyturlało! <laughs> Bronze Bomber, kurwo, z groty wyleciał. Essa, wariacie. No ale przecież to nie koniec niespodzianek. O, kurwa, no. Dumny, dumny bącur. Prezencik dla myszki na urodzinki. Dwie miarki cementu. Gram kreatynki, proszę. I wszystko zalewamy mleczkiem. Popatrz. Kurwa! Mam dla ciebie, chodź tutaj. Kurwa się łasi jebana na moje siano. Na mojego hot doga. Pa, chłopie, on go zaatakuje zaraz. Ty weź tutaj, byku, weź tego kota, chłopie. Mam dla ciebie, chodź tutaj.
Ale to malutko, urwij choć troszkę.
No, niech całego wpierdoli, nie?
Ty przecież gryza, a jemu dajesz.
Ty kurwa kasztanie zajebany wiesz o hardkorze. Powiedz mi, co ty wiesz o kurwa ulicznym życiu, no? Stoimy pod tym jubilerem i Grzesiek mówi do mnie tak, słuchaj, Grzesiek mówi do mnie tak: przecież ty jesteś kurwa rudy, nie masz kolegów. <laughs> A ja mówię, wypierdalaj. Dobra, mam parę dama, wy chłopaki, jak tam? Ty, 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 ty. Co żeś rozpierdolił Ja, lecimy kurwa, tango z mopingo kurwa.
Dzień dobry, przepraszam, pani da, ja to umyję.
Odcinamy im drogę ucieczki w północnej części pokoju. Barykadujemy się na kuchni, kurwa. I nikt tam nie może wejść, kurwa, rozumiecie to? Jedziemy z kurwami, ogarnij się mi się, kurwa, to jest wojna! Słuchaj, kurwa, musi nas osłaniać! Słonik się wyjebał! Kurwa, nadupcają w nas, ja pierdolę! Kurwa, to jest zajko, Agnieszka wraca do chaty, kurwa! Miś, słonik nam, słonik padł, kurwa, to są żarty! Kobieto, wraca, biorę. Puh, puh. Nigdy mnie, kurwa, nie dorwiecie żywcem, kurwy! Myślisz, że ziomeczka sprzedam? Sprzedam, ale kurwa za jakąś cenę. Kurwa! Cel, magazynek, pozycja, rozpędź silnik, strzał! Jest! Jest! Kurwo! Witam Cię serdecznie w kąciku małego militarnego świra. Na dzisiejszy warsztat bierzemy sobie broń, którą sobie wczoraj kupiłem w Carrefourze za około 200 zł z Agnieszką. Jest to właśnie Nerf Fortnite, kurwa. Niestety żadna firma nie zapłaciła mi, kurwa, za reklamę. A szkoda, a szkoda, bo pieniądze mi się przydały przed świętami. Słuchajcie, powiem wam tak, zabawka super. Fajnie się można pobawić, ale pamiętajcie, pamiętajcie, kochani, nie naciągajcie rodziców na żadne świąteczne gówno, bo zwykłym patykiem możesz odegrać taki spektakl, jak nie jeden by odegrał takim karabinem profesjonalnym. Potrzebna ci tylko jest szczypta wyobraźni i troszkę dobrego humoru. Pozdrawiam cię.
Wszystkim dużo zdrowia, a przede wszystkim wiary. Każdy ma super święta tu, a ja z najebanym starym. Co? Szarpie się, szarpie się, znowu szarpie się. Kurwa, puść moją kurtkę, no bo znajomy. Ho, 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 właśnie przywiozłem prezenty dla was. Kurwa, ale wielkie, byliście naprawdę grzeczni. Oh yeah, baby, you like a nasty bitch. Masz może ochotę na jakąś zakręconą wielką lachę? To bierzemy do mordy. A może jakiś pierniczek, co? A na końcu bierz moje bombki, kurwa, w obroty. Kurwo jebana, gdzie lecisz?
Rafalala Renifer, kurwa. Ty, ja wygląda jak trans, dobra, chuj z tym. Uciekajcie, bo Mikołaj naćpał się mefedronem, ktoś go podsypał. Uciekajcie, dzieciaki.
Co podsypał, kurwo jebana rogasta? Ci zajebę na łeb w ten czerwony kinol zajebany. Co podsypał?
Paris, nie sądzisz, że twoje leginsy zajebiście wyglądałyby na mojej dupie?
No myślę, że tak. Albo mój chuj.